Z tej strony Hitman zero osiem. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam poradnik, jak pobrać Fortnite'a na Android lub iOS. Yy, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie lajka. Przechodzimy do poradnika, jak pobrać Fortnite. Więc wchodzicie sobie w Chrome i piszecie Epic Games yy, kropka com ukośnik Fortnite. Wpisujecie. Ma, yy, pokaże wam się taka strona. Działa w stu procentach, nie ma, nie ma co się bać. Dajecie pobierz. Dajecie pobierz, kolejna. Yy, tu wam pokazuję, jak chcesz grać, no to dajecie urządzenie mobilne. Tutaj pokazuję wam, no to Android. Dajecie pobierz już. No ja tego nie będę robił, bo już mam pobrane, ale tam będzie y, pobieranie. Y, I gdy wam się to pobierze, dajecie zainstaluj. Na wszystko zezwalacie, to nie ma wirusów, nie ma nic. Y, no i co? I to by było tyle y, z tego poradnika. Y, co wam mogę pokazać. No nic, yy, tylko ostrzegam, że pierwsza aktualizacja yy, tam jak już robicie, to jest jakieś sześć giga około, więc yy, jeżeli ktoś chce zagrać, to polecam, jeżeli ktoś nie chce tyle pobierać, no to już nie mój problem. Więc co, to by było na tyle z tego poradnika. Dajcie znać, czy wam się podobało. Strzelcie w suba, łapę. Yy, no i co, ja się z wami żegnam. No i cześć.